Mądry trener powinien tak programować swoje treningi, tak planować, żeby przede wszystkim zwrócić uwagę na rozwój jednostki. Rozwój jego podopiecznych jest najważniejszy i mądry trener nigdy nie przedkłada wyników zespołu ponad właśnie rozwój, rozwój indywidualnych możliwości zawodnika. Należy pamiętać, że wygrywanie meczów na etapie młodzika czy trampkarza nie ma żadnego znaczenia. Zawodnik powinien być wyposażony w takie umiejętności, które pozwolą mu na skuteczną rywalizację na poziomie, na poziomie seniorów. Żeby do tego doszło, trener na pewno musi dążyć, dążyć do tego, aby u swoich podopiecznych wyegzekwować to, żeby byli odważni, żeby byli zawodnikami, którzy analizują grę, którzy wyciągają wnioski, sami jak najczęściej podejmują decyzje. Bardzo ważny jest również tak zwany trening indywidualny. Zawodnik, który ma sporo takich zajęć, na pewno będzie elementy charakterystyczne do gry na danej pozycji wykonywał o wiele lepiej. Gdy zawodnicy przechodzą do gier na pełnowymiarowym boisku, powinno już dojść do tego, że przypisujemy danemu zawodnikowi główną pozycję i pozycję alternatywną. Za tym powinien iść trening indywidualny i pozycyjny, mający na celu wyposażyć zawodnika w takie umiejętności, które są charakterystyczne do skutecznego zachowywania się na danej pozycji. Na przykład skrzydłowy powinien bardzo dobrze grać jeden na jeden w ataku, ale też powinno go cecho-, powinna go cechować bardzo duża dokładność, jeżeli chodzi o dośrodkowania w pole karne.